Cześć, tu Sylwia Kośka i witam Was na Kawie z Kulturą, a naszym dzisiejszym gościem jest Dawid Reja!
Tak jest. Dzień dobry wszystkim.
Dawid, słuchaj, Ciebie wszędzie pełno tak naprawdę. Robisz mnóstwo rzeczy w życiu i chyba każdy zna, przynajmniej w Lublinie, Twoje <laughs> nazwisko. Powiedz mi, skąd ta pasja w ogóle do takiego wychodzenia do ludzi, ogólnie do animacji samej w sobie?
Muszę tu się odnieść do wielu rzeczy, o których powiedziałaś. Nie wiedziałem, że wszyscy znają moje nazwisko, ale przynajmniej wiem o tym, że jest mało takich z takim nazwiskiem i to jest takie budujące. Skąd ta pasja, żeby działać i żeby robić?
Mhm.
No, narodziła się jakieś kilkanaście lat temu, kiedy jakoś jako nastolatek jeszcze zrozumiałem trochę, że życie jest trochę więcej warte i ja jestem trochę więcej warty, więc mogę dużo zmienić, mogę dużo zdziałać.
Mhm.
To było przede wszystkim jakby ugruntowane tym, że zacząłem tańczyć.
Mhm.
Jakby taniec mnie trochę popchnął, pomógł mi wydobyć z siebie trochę potencjału i poradzić sobie też z jakimiś problemami, które miałem na co dzień. I od tańca po prostu już ta lawina ruszyła, animacja, różne jakieś szkolenia, działania z ludźmi przede wszystkim. To mnie skłoniło do myślenia, że ten świat jest po to, żeby go zmieniać.
Mhm. Czyli tak naprawdę jesteś najmocniej związany z tańcem, jeżeli chodzi o dziedzinę sztuki po prostu, że raczej to jest Ci najbliższe sercu.
Ja bo w okolicach serca mam taki ryneczek po prostu i bardzo dużym polem, duże pole zajmuje właśnie taniec od zawsze.
Mhm.
I to nie tylko teraz współczesny jazzowy, ale też hip-hopowy i cała ta kultura street dance'u.
Mhm.
Ale jak najbardziej rap jest też jakimś elementem ważnym, w ogóle muzyka gdzieś nad tym wszystkim po prostu czuwa.
Mhm.
I dużo różnych prób miałem artystycznych w innych dziedzinach, w pisaniu tekstów, ale gdzieś tam najbardziej ten taniec wybrzmiał w mojej głowie.
Mhm. A jakie były Twoje początki, jeżeli chodzi też o grupę taneczną Zmysł? Bo wiem, że też tam prężnie działasz. Jak to wyglądało? Skąd się w ogóle tam wziąłeś?
To piękna historia po prostu, trzeba opowiedzieć na forum.
To opowiadaj.
No bo tańczyłem hip-hop dużo, dużo i długo lat. Tańczyłem improwizowany hip-hop i freestyle i poczułem, że spróbowałbym czegoś nowego. Z koleżanką zauważyliśmy, że są zajęcia jazz contemporary. Totalnie nie wiedziałem, co to znaczy, ale jak zobaczyłem nazwę jazz, pomyślałem, że się tańczy do jazzu. <laughs> Jak inaczej po prostu. A ja kochałem już wtedy muzykę jazzową, więc poszedłem na pierwsze zajęcia, na jakiś taki nabór.
No tak.
To było 6,5 roku temu. Pierwszy nabór zmysłu.
I zobaczyłem, że tam jakaś taka mała postać coś mówi do nas i chce nas zachęcić do tańca. I ja mówię, dobra, tylko że aby było do jazzu. I nie było w ogóle do jazzu, do R&B, do popu, do wszystkich innych lirycznych też piosenek.
Mhm.
I nie było chyba do dzisiaj jeszcze tańczone do jazzu, ale zostałem i robię to dalej, bo jakoś się zakochałem po prostu. W tej kulturze też kontempo, w tej stylistyce jakości ruchowej, w miejscu, w Chatce Żaka, w którym to realizujemy, no i z ludźmi, z którymi to robimy od lat.
Czyli też... Mhm. Mhm. To przechodząc w takim razie do muzyki, też Twojej wielkiej pasji, muszę zapytać po prostu o ten projekt, bo on jest dla mnie po prostu chyba jednym z najlepszych projektów, jaki w życiu widziałam.
Który?
No, Koty na blokach.
Koty na blokach to w ogóle jest pewnie trochę inny projekt niż możesz mieć w głowie.
Znaczy, tak, dokładnie.
Mówisz o dzieciakach z Bronxu, tak?
Tak.
Mhm.
No. I że jak to wyglądało po prostu w ogóle, jak wpadliście na pomysł, żeby wepchnąć dzieciaki, żeby na blokach śpiewały hip-hop, rap, żeby to wszystko ze sobą połączyć i żeby jeszcze w tym były starsze osoby, które faktycznie siedzą w tej kulturze tego streetu.
Okej. Okej. Koty na blokach pozdrawiam. To jest oddzielny projekt, a odnośnie dzieciaków, na początku była to prosta kwestia, punkt kultury się otworzył i był też otwarty na osoby, które prowadziły różnego typu warsztaty i tam się dzieje wiele rzeczy dla tych dzieciaków, już teraz młodziaków.
Mhm. Mhm.
I ja zacząłem z tańcem, uczyłem tam tańca i improwizacji tanecznej, a w pewnym momencie coś mi się przekręciło w głowie, zrozumiałem, że to jest bardzo blisko znaczne.
Mhm.
Ulica, hip-hop, dzieci, Bronx i to wszystko, te kropki mi się połączyły i zrozumiałem, że ja chcę im dawać rap, chcę ich do tego pobudzać, żeby próbowały swoich sił, nawet jeśli nic nie potrafią na początku.
Mhm.
No i jakoś tak od kilku lat rapujemy sobie, wydajemy kawałki. Są wzloty i upadki, są lepsze wersy, gorsze, ale jest zawsze jakaś taka piękna energia i ten hip-hop rozumiany jako kultura, jako coś, co wzbogaca społeczności i daje ludziom jakąś taką platformę do wyrażania siebie, to to tam istnieje, to tam się zadziewa i myślę, że się będzie zadziewać jeszcze trochę.
Mhm. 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 Dobra, to zaraz przejdę jeszcze do jednego pytania powiązanego, ale jeszcze dopytam. Jak wygląda współpraca dzieciaków ze starszymi? Jak to wygląda?
In general pytasz pewnie tak ogólnie.
Mhm. Mhm.
Zawsze to my jesteśmy tymi, którzy trochę muszą się starać o akceptację, o ten street credit, bo nie każdy tam przyjdzie i nie każdy od razu wejdzie w ich towarzystwo i one nie każdego zaakceptują. Wydaje mi się, że mnie zaakceptowały też tylko dlatego, że zrozumiałem trochę ideę streetworkingu i tego, co tam można robić i nie starałem się być panem Dawidem, panem Rybą, Tylko wszedłem z nimi trochę na jeden poziom, bez piedestału i dzięki temu gdzieś tam osiągnęliśmy stan bycia paczką znajomych, a mimo to oni wiedzą, że gdzieś tam ja animuję i jakby ożywiam ich do robienia rzeczy i do robienia rapu, więc nie było w tym jakiegoś problemu.
Mhm. Mhm.
Jest to często ciekawym spotkaniem dwóch generacji. Ja ich czegoś uczę, one mnie jeszcze więcej czasem uczą. Ostatnio analizowaliśmy wyniki Młodzieżowego Słowa Roku. To się też dziwiły, dlaczego akurat to słowo, a nie inne. I jakby fajnie, bo można się wymienić wieloma rzeczami z nimi.
Mhm. No, to fajne, co mówisz.
Mhm.
Dobra, to w takim razie może opowiesz nam o tym projekcie jeszcze jednym, Koty na blokach.
Koty na blokach. Opowiem, chociaż to jest undergroundowa rzecz. Z moim bratem i z moim przyjacielem od lat gdzieś tam rapujemy sobie, freestylujemy, piszemy teksty. Mało wydajemy, mało publikujemy, tylko mniej więcej to jest jakaś taka nasza zajawka.
Mhm.
No i w wiele stron poszliśmy, ale zawsze gdzieś tam wokół tego rapu się obracaliśmy i być może kiedyś coś z tego wyrośnie, ale ja w ogóle jakby nie mam oczekiwań, oni też nie mają oczekiwań, tylko chcemy nadal być ziomami i robić swoje.
Mhm. Dobra, rozumiem. Dużo pracujesz właśnie, tak jak mówiłeś, że z dziećmi i ogólnie z młodzieżą. Czy dzisiaj uważasz, że młodzież dalej jest tak kreatywna, jak była? Czy trzeba z nich to jakoś wyciągać, ich pobudzać do takich działań? Czy może są jeszcze takie osoby, co po prostu widzisz, że Jezu, jaką on ma głowę pełną pomysłów i że róbmy to. Jak to wygląda teraz?
Teraz akurat w tych czasach jest być może trochę trudniej przez kwestie też covidowe lub jakiejś takiej zmiany otoczenia, ale ja nie widzę też większej różnicy w tym kontekście, że zawsze będzie trzeba pobudzać, zawsze animacja będzie gdzieś tam potrzebna, po to, żeby oni sami uświadamiali sobie, że te pomysły, które mają, to nie jest wszystko.
<laughs> No to wiadomo. Mhm.
Wszystko to jest decyzja, którą oni podejmą, żeby je realizować.
Mhm.
Tak? I dopiero wtedy oni mogą się czuć twórcami, inicjatorami, innowatorami. I to gdzieś tam się staram przekazywać młodym ludziom i pokazywać im, że oni są tą cząstką, która może zmienić Lublin, może zmienić świat i nie muszą słuchać innych osób, które trajkolą, że nie da się zmienić świata, no bo oni mają dookoła swój świat, mają dookoła swoje osiedle, swoją rodzinę i to mogą zmieniać.
Mhm.
I to im staram się uświadomić.
Mhm. Czyli taki prawdziwy animator z krwi i kości po prostu, że tłuczesz im to do głowy, dajesz im do tego pewne narzędzia, wchodzisz w ich świat i po prostu pobudzasz ich faktycznie do działania i samodzielnego takiego myślenia też, że to tak wygląda.
Tak bym chciał, żeby tak to wyglądało też może w
<laughs>
Może nie w oczach, ani nie w mózgach, ale żeby ludzie zrozumieli troszkę ideę animacji i nie wiązali jej zawsze z zabawą, zabawianiem ludzi.
Mhm.
To jest zawsze nasz ból jako animatorów, społecznych animatorów kultury, że doczepiają nam perukę, opisują nas jako pracowników weselnych, czy na chrzcie na przykład.
Dokładnie. Mhm.
A to się działo no na początku mojej drogi, 8, 7, 6 lat temu, zaczynałem jako animator czasu wolnego, to się tak ładnie nazywa.
Mhm.
A potem zrozumiałem, że ja chcę iść w edukację, że to jest moja ścieżka, że ja chcę pobudzać ludzi bardziej rozwojowo niż rozrywkowo.
Mhm.
I to jest moje marzenie, jakaś taka misja i taki ból wewnętrzny, cień, z którym się mierzę, żeby ludzie być może troszkę chociaż zeszli z poziomu animacja zabawiania, a weszli na poziom animacja żyćko.
Mhm.
Animacja wszystko. Animatorem możesz być na co dzień dla siebie, animatorem możesz być dla rodziny, animatorem możesz być dla swojej narzeczonej, możesz być dla swoich wnuków. Tylko jeśli zrozumiesz, że to nie jest zapewnianie im i aranżowanie czasu, tylko i wyłącznie, bo to jest tylko jedna mała działka, jedna gałąź animacji, a że przede wszystkim to jest jakieś takie tchnięcie w nich życia i jakby pobudzenie ich do robienia rzeczy, do robienia dobra i żeby poczuli, że oni też dają radę.
Mhm.
To jest gdzieś tam ta idea animacji i ja się staram ją pielęgnować, staram się żeby ta animacja ze mnie wyrastała i żeby to była taka aura dookoła, żeby ludzie to czuli i być może zmieniali też trochę podejście i żeby sami rozumieli, że mogą takimi animatorkami być.
Mhm. Mhm. Rozumiem Cię doskonale. <laughs>
Dziękuję. Dziękuję, że kolejna osoba rozumie.
Wspomniałeś tutaj, że właśnie, że to jest Twoje marzenie, żeby to tak wyglądało w kontekście takiego szerszego grona ludzi. Czy w takim razie masz jakiś taki projekt, który marzy Ci się niesamowicie, żeby zrealizować, którego jeszcze nie zrealizowałeś, ale masz taki, że chcesz, żeby to kiedyś gdzieś się pojawiło?
Mam milion. Naprawdę, w sensie, to jest trochę ból animatorów, kreatorów, że za dużo jest pomysłów, za mało czasu.
<laughs> Mhm.
Ja bardzo wierzę w ludzi też i widzę w tych projektach konkretne jednostki, konkretne osoby. Ja wiem, że one by nie miały na to czasu, albo by nie miały energii, albo na początku nie chciałyby pro bono się zaangażować. Ale ja po prostu czasem widzę cały Lublin przesiąknięty różnymi projektami, pomysłami i niestety nie wszystkie będę miał w stanie, mógł zrealizować z ludźmi. Trochę się nauczyłem, że nie można mieć wszystkiego, więc krok po kroku staram się te projekty wdrażać.
Mhm.
No głównie w naszej fundacji, w Sempre a Frente, tam się dzieją rzeczy i tam się dzieją projekty i tam młodzież gdzieś tam zaczyna rozumieć jeszcze na etapie podstawówki, liceum, ale i studiów, że to oni są prowodyrami, oni mogą swoje wnioski pisać, mogą zdobywać fundusze, tak jak wy przecież zdobywacie też.
Mhm.
I to jest mega jakieś fajne doświadczenie, żeby budować w nich tą sprawczość i żeby oni pomyśleli, ej, dajmy radę i zróbmy to razem.
Da się.
Mamy jakieś zainteresowanie, jakby interesujemy się anime mangą, to czemu nie zrobić projektu dla ludzi, którzy kochają anime mangę, tak?
Mhm.
I mniej więcej to jest jakąś główną ideą moich działań, ale pytasz mnie, czy jakiś jeden mam projekt, to ja mam ich bardzo wiele. Może niektóre będą zrealizowane, na pewno nie wszystkie w takiej wizji, jaką mam, bo o to też chodzi, że mamy jakąś wizję na początku, a potem zderzamy się z rzeczywistością trochę.
Mhm. Mhm.
Ale to jest też piękna ścieżka, żeby nie mieć aż tak wielu oczekiwań, nie pchać tylko swoich pomysłów, ale też gdzieś tam odnajdywać te pomysły w ludziach.
Mhm. Właśnie wspomniałaś o tej fundacji, to też chciałam zapytać, jak się w ogóle tam znalazłeś?
Następna historia znalezienia się gdzieś.
<laughs> No bo po prostu ciebie jest wszędzie pełno i byłeś tu, byłeś tam.
Ja po prostu, nie wiem, w ogóle zaprosi... To jest kłamstwo.
<laughs> I że po prostu mnie to ciekawi, jakim cudem po prostu w tylu różnych miejscach byłeś i jak te początki w ogóle wyglądały, że skąd to się w ogóle wzięło?
Dobra. Okej, zacznijmy od początku. Ja sam nigdy nie wierzyłem, że ja w ogóle jestem wszędzie, jest mnie pełno, to ludzie mi to mówili i ja dopiero potem analizowałem sytuację i w sumie faktycznie nie sądzę, żebym był jakoś tak super znany, być może w środowisku działaczy społecznych, być może w środowisku animatorów kultury, ale zaczęło się to tym, że chciałem robić dobro i chciałem sam siebie rozwijać w tym zakresie, który się nazywa pięknie animacja społeczno-kulturalna.
Mhm. Mhm.
Pierwszy rok animacji tak naprawdę mnie nauczył życia, bo tam od kilku osób się dowiedziałem, czym ona jest, czym ona nie jest i dlaczego ja chcę być animatorem kultury i animatorem społeczności.
Mhm.
I tak naprawdę jeszcze przed studiami, albo mniej więcej w tym samym momencie, to był ten sam rok dokładnie, 10 lat temu, właśnie jakoś teraz dziesięciolecie mija, pomyślałem, że chcę zrobić coś dobrego i dołączyć do jakiejś organizacji. I wpisałem sobie w Google organizacja młodzieżowa i wyskoczył ślimak i ja już wtedy popłynąłem, poszedłem na pierwsze spotkanie i zacząłem pracować tam akurat jeszcze z młodymi dzieciakami.
Mhm.
Tworzyliśmy grupę Mały Artysta z innymi wolontariuszami z Lublina i się okazało, że są wyjazdy za granicę za darmo?
Mhm.
Że ja na tydzień mogę jechać i się rozwijać do Gruzji, do Portugalii, do Litwy? Ja powiedziałem jadę. Jakby studia, powiedziałem przepraszam, studiom.
Mhm.
Potem oczywiście przynosiłem zaświadczonko i było okej, bo akurat te studia wspierały nas, animatorów, w działaniu poza. I jeździłem na te wymiany młodzieży Erasmus+, jak szalony. Ja zaczynałem rozumieć ideę, że można rozwijać się globalnie, a przynajmniej europejsko.
Mhm.
I od tamtej pory zacząłem trochę więcej wierzyć w wolontariat, w takie zaangażowanie oddolne. Sam byłem bardzo wiele lat wolontariuszem w wielu organizacjach, czy konwentach, czy wydarzeniach. I potem trochę ścieżki z Sempre minimalnie się rozjechały, bo poszedłem dalej w świat jako wolny strzelec, zacząłem tworzyć swoje propozycje szkoleń, swoje propozycje animacji dla dorosłych, swoje propozycje happeningów, jakichś performance'ów artystycznych, również związanych z fantasy i z tymi światami, bo już nie światem jednym.
Mhm. Mhm.
Zacząłem pracować w Projektorze, wolontariat studencki, i tam też zrozumiałem ideę bycia tą osobą, która koordynuje działaniami wolontariuszy. I mniej więcej tam się rozwinąłem jako youth worker, jako działacz młodzieżowy, jako pracownik.
Mhm.
A potem powolutku, działając nadal z Sempre w jakichś obszarach, zaprosili mnie na kilka dni pracy w tygodniu, potem na trochę więcej i już dzisiaj full-time job działam i robimy rzeczy. I ja jestem tym szczerze zafascynowany dziennie, mimo że często jestem zmęczony tą ilością, liczbą tych rzeczy, tych projektów, które robimy, to ja i tak myślę, że znalazłem swoje miejsce na ziemi. To jest Lublin, to jest Fundacja Sempre a Frente, to są młodzi ludzie. To jest na ten moment wszystko. Tak się tam znalazłem.
Mhm. Mhm.
To było znowu trochę romantyczne, tak? Czyli jedno wpisanie w Google zmieniło moją całą perspektywę i trochę taki zawsze byłem, że nie starałem się planować mojego życia krok po kroku, tylko wchodziłem w coś i dopiero wtedy odkrywałem jakieś ścieżki dalsze i rozgałęzienia i dopiero wtedy płynąłem sobie jako ta ryba po tych oceanach możliwości.
Mhm. No właśnie. <laughs> To w takim razie może zdradzisz nam, z jakiego projektu jesteś najbardziej dumny, który właśnie był realizowany w Fundacji Sempre a Frente.
Mhm. Trudne pytanie, bo zawsze czuję, że jakiś taki jestem dumny z tego projektu, który zaraz będzie.
<laughs>
Ja już go sobie wyobrażam, że będzie najlepszy po prostu. Pierwszy projekt Solidarności, Las Rozwoju być może był takim ważnym elementem, bo rozbudził w nas ideę tworzenia własnych wniosków z młodzieżą, bo rzadko to się zdarza, żeby organizacja pozarządowa dawała możliwość młodym ludziom, żeby to oni pisali wniosek na projekt.
Mhm. To prawda.
To jest nadal rzadkie i to był jakiś taki pierwszy nasz wniosek w ramach Europejskiego Korpusu Solidarności.
Mhm.
On też powstał w takiej pięknej aranżacji szkoleniowej, gdzie do Warszawy pojechałem ze znajomą wolontariuszką w Sempre. Ja już wtedy pracowałem w Sempre i pomyśleliśmy sobie, zróbmy coś dla wolontariatu, odczarujmy trochę to pojęcie, pokażmy też organizacjom, jak trafiać do wolontariuszy, żeby oni w ogóle się chcieli angażować. I ten Las Rozwoju gdzieś tam rozkwitł w tym Lublinie. Myślę, że jeszcze będzie przeżywał swój renesans, ale był takim ważnym impulsem i poszliśmy z tym dalej i robimy do dzisiaj projekty Solidarności.
Mhm.
Takie oddolne totalnie, takie przyjemne, takie niewymagające miliona dokumentacji, tylko skupione na tym, żeby młodzi ludzie działali i robili jakieś swoje inicjatywy.
Mhm. Czyli uważasz, że Lublin jest serio dobrym miejscem dla kreatywnych ludzi.
To jest Dolina Krzemowa. To jest Dolina Krzemowa.
Tak myślisz?
No tak, no oczywiście. I się nie boję tego mówić. Trochę jeszcze nam brakuje do wielu miast pewnie, również z Polski, ale też z zagranicy, jak się tak pojeździ.
Mhm.
I ja sam jeżdżę trochę i widzę w innych miastach po prostu pewne elementy spójności, których na przykład nie ma w Lublinie, ale ja nadal jestem zakochany w tym mieście i widzę w nim potencjał, żeby się rozwijał. Ja pamiętam Lublin 10 lat temu.
I ludzie stąd uciekali, ludzie się bali tu zostać, bo nie wiedzieli, że nie będą mieli pracy. Ja jakoś zaufałem temu miastu i potem przyjeżdżali ludzie do mnie i miałem realnie dwie sytuacje, w których moi znajomi mi płakali na ramieniu. Że opuścili to miasto, że musieli stąd pojechać, że wybrali trochę większe miasto, pojechali na gotowe, a nie zostali tutaj, gdzie tworzyło się coś pięknego, gdzie walczyliśmy o Europejską Stolicę Kultury i nie zdobyliśmy jej, a mimo to zostało wiele działań i są reperkusje tego starania się o tą stolicę.
Mhm. Mhm.
W przyszłym roku będziemy Europejską Stolicą Młodzieży, czyli będziemy już czymś więcej niż kropka na mapie Polski w kontekście europejskim i nie będzie tylko Warsaw, ale będzie też Lublin. I jakby na tej mapie Europy też trochę zabłyśniemy, mam nadzieję, i nasza młodzież. Więc to jest najlepsze miejsce, ja nie wiem, po prostu ja nie rozumiem, jak ktoś stąd może uciekać. A z drugiej strony rozumiem te osoby, które znalazły swój potencjał w innych miastach, bo tam też można robić dobro, tam też jest potrzebna animacja.
Mhm.
Ale ja wolę tutaj. Ja wolę Lublin.
I co w tym Lublinie najbliżej będzie się działo? Tak pod Twoim dowództwem, kierownictwem, z Twojego pomysłu?
O jacie.
<laughs> Czego możemy się tutaj spodziewać jakoś w najbliższym czasie?
Pocztówka z Lublina, myślę.
Mhm.
Teraz jest kulminacja jednego z projektów Solidarności. To myślę fajny taki projekt, żeby opowiedzieć. Tutaj znowu młodzież wymyśliła, że zbierzemy paczkę zdjęć, bardzo dużo, kilkaset zdjęć Lublina, żeby go trochę obstrykać na nowo, pokazać jego potencjał na nowo, nie tylko centrum, ale też dzielnicę.
Mhm.
I z tego stworzyć po pierwsze bazę zdjęć ogólnodostępnych dla wszystkich ludzi, żeby mogli sobie pobrać, zrobić zdjęcie, bo to zawsze był problem, żeby ściągać z internetu zdjęcia, a teraz będą mieli na stronie miasta zdjęcia Lublina do pobrania, żeby sobie używać do woli.
Ojej.
Ale głównym celem, tak jak nazwa wskazuje, jest stworzenie 30 około projektów pocztówek z Lublina, żeby wypchnąć trochę tą archaiczną formę pocztówek, stworzyć je na nowo, pokazać, że Lublin ma potencjał, a potem zrobić akcję miesięczną wysyłania tych pocztówek, żeby każdy mógł sobie wysłać tą pocztówkę.
Mhm.
I mi zależy, żeby wysyłali do Gruzji, do Azerbejdżanu i do USA. Tak samo mi zależy, żeby do Polski i do innych miast wysyłali, ale najbardziej mi zależy i naszym ludziom, żeby ludzie wysyłali do ludzi z Lublina. Żeby ludzie na nowo się zakochali w Lublinie i żeby otrzymali taki prezencik na poczcie, pocztówkę ze swojego miasta, być może z którego chcą uciec, tak żeby zobaczyć i jakby zastanowić się, zatrzymać i powiedzieć sobie, a może faktycznie ten Lublin jest dla mnie.
Mhm. No to taki lokalny patriota z ciebie, naprawdę, jak tak powtarzasz tutaj.
Mocno, mocno, mocno.
<laughs>
Motor to żużel, Lublin to żużel, Lublin to inspiracja, co jeszcze? No jakby wiele tych przymiotów Lublin w mojej głowie ma.
Mhm.
Nie zawsze jestem z nim zgodny, czasem się z nim kłócę, czasem mam pod górkę, tak jak dzisiaj po schodach biegałem, żeby do was przybiec, ale gdzieś tam ta miłość do tego miasta zawsze była i będzie.
Mhm. <laughs>
No bo też dużo oddaliśmy jako animatorzy, to sama wiesz, dużo się oddaje i dużo energii pochłania to, żeby coś dać miastu, dać tym ludziom, nawet jeśli oni uciekają i już nie pamiętają o tych działaniach sprzed lat, to to gdzieś w nich jest, kipi i nawet nie musi to wybrzmiewać.
Mhm. Mhm.
W ogóle nie po to jesteśmy, żeby nasze imiona i ksywy były na banerach, tak? Po to jesteśmy, żeby to oni myśleli, że to oni to zrobili i oni są tymi twórcami i aranżatorami, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć? No, powiedzmy sobie, że są aranżatorami swojego życia dookoła, mimo to, że ktoś ich pobudził wcześniej. Gdzieś tam
To miałeś kiedyś w takim razie moment takiego wzruszenia, że ktoś za twoją inicjatywą coś zrobił, coś, że uwierzył w siebie i postanowił faktycznie zadziałać.
powiem Ci, gdybym ich nie miał, to bym już chyba nie działał. To bym już chyba nie...
Czyli to częste jest.
Bardzo częste. Bardzo częste. Często w samotności, a często z grupą, gdy już dojdziemy do jakichś efektów, gdy zrozumiemy, że nasze oczekiwania zostały jakby razy dwa przebite na przykład.
Mhm. Mhm.
Albo gdy się okazuje, że projekt nam przejdzie. Tak? I wiemy, że będzie realizowany. Już ta wizja przyszłości, gdzie Lublin będzie wysyłał do siebie pocztówki, to już jest jakiś moment wzruszenia.
Mhm. Mhm.
Ja jestem wzruszony codziennie praktycznie, że jestem w tym momencie i żyję w tym momencie w Lublinie, który jako pierwsze miasto w Polsce będzie stolicą młodzieży. Ja będę mógł ją tworzyć z ludźmi i tak naprawdę ja będę jeszcze młodzieżą w tym ostatnim roku 2023, bo będę miał 30 lat, a to jeszcze jest oficjalnie młodzież, więc to będzie mój ostatni rok bycia młodzieżą, więc mam ochotę się wyszaleć tak kreatywnie i zrobić swoje.
No to widzę, że jak masz głowę pełną takich różnych pomysłów, jeszcze takie urodzinki podwójne, no to może się zadziać w Lublinie.
Może się zadziać, ale dużo tutaj osób działa nadal, nie uciekają wszyscy, są bardzo zaangażowani i to widać, że w ogóle wiele osób uwierzyło trochę.
Może się zadziać. <laughs> Mhm.
Nie tylko w miasto, ale uwierzyło w siebie w tym mieście. I to jest fajne wyczuwać tą energię, widzieć tak naprawdę co tydzień, że coś się dzieje w Lublinie i jak masz swój ogródek jako animator i tworzysz swoje projekty, to często nie masz czasu pójść tutaj na festiwal, tutaj na jakieś wydarzenie, ale przynajmniej masz świadomość, że się dzieje i że twoje miasto nie jest pustą jakąś taką przestrzenią, gdzie tak jak na tych westernach jakiś taki kolec się przewija przez ekran.
Mhm. Tak. <laughs> Tak. Jest.
Tutaj tak nie ma i tu jest gorąco i się dzieje, więc tylko robić to dalej, nie?
Oby się działo jak najwięcej i jak najwięcej sukcesów Ci życzę.
Dzięki.
I dziękuję Ci w takim razie za tą rozmowę. Naprawdę, było mi bardzo miło.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy Padbarowi, że możemy tutaj piękną rozmowę przeprowadzić w tym pięknym miejscu.
Dokładnie, dokładnie.
I pozdrawiamy Lublin, prawda?
Tak, kochamy Lublin. <laughs>
Pozdrawiamy.